Są tam, widzę ich. Wy- Wsiądźmy tu. I na piechotę. Oddział specjalny.
Cicho, cicho.
Dystans.
Prosto, prosto, prosto.
Trzymaj na razie.
Tak, puść.
Musimy podejść jak najbliżej, niezauważeni.
Od, od tyłu, od tyłu, od tyłu, od tyłu.
Od tyłu, no.
Ja już jestem z tyłu.
Wyciągnij mi kable i akumulator z auta.
To trzeba będzie ten ten.
Dobra, najlepiej dwóch, dwóch od przodu, dwóch od tyłu.
Ja już zadam.
Najpierw niech ci od tyłu wjadą.
Ja z Harolem idę.
Dobra, e, Simon, za kamieniem się przegrupujmy czy coś.
Dobra, widzę cię.
Mówcie, mówcie kiedy wjeżdżacie, my, my wjedziemy zaraz po was.
Masz kable?
Tak.
Harold, chodź do mnie.
Koleżanko. Stoisz w miejscu.
Idą tu.
Ciii.
Dobra, biorę cię za fraki, podnoszę i ciągnę w kierunku auta.
Są tu, są.
No i to tam.
Dobra, wy, wy wjedźcie od tyłu. Mamy... Tak, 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 tak. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Nagrywam.
Oddział specjalny F I B wjeżdża, kurwa, essa. Gdzie jest Scott, kurwa? Bierz Scotta.
Weźcie mnie, weźcie mnie.
To chodź, chodź, chodź za mną, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
Arwentes płacze. Zaraz będzie wezwanie na rządowe.
Chodź.
Po prostu wiecie, że gdzie byłam i mnie po prostu śledziliście, nie ma w tym nic złego. Weź mnie szybko stąd zabierz, proszę. Zaraz tu będzie kurwa ten.
A ty leciutka jesteś, tylko sześć kilo ważysz. Jesteś taka leciutka, że to chuj.
Stary, chodź!
Ja z wami idę.
Mówię do, mówię do tego. Do ciemnego, do ciemnego, no.
Do ciemnego.
Oni się... Macie Scotta?
Arwentos się spłakał.
Macie Scotta?
Ta.
Pięknie, chłopaki.
Czekaj, się tu położę, zaraz co wejdziesz do auta.
Zaraz tu będzie reszta psiarni, więc gazu.
Wsiadaj.
Kurwa, jadą, jadą, jadą.
Wsiadaj, wsiadaj.
Gazu. Harold już jest z wami?
Ta.
Suzan na rączki, nie?
Dobra, bierzcie mnie na rączki.
No.
Dobra, nie, niech tu zasiedzi.
Siadaj.
Na siwego czekamy.
A co z tym? A co z Alcatrazem?
Siwy gdzieś tam na górce chyba jest.
Gdzie?
Ej, oni wstali!
Gdzie ty jesteś?
Siwy, gdzie jesteś?
Oni wstali.
Oni kurwa stoją, jakim jebanym cudem?
Dobra. Ciul w to. Siwy, gdzie ty?
Gadałem z nim.
A, no to podjedziemy tam. Siwy wstawaj, jedziemy. Gdzie jest siwy?
Dobra, odjedź stąd.
No dobra. Pojebany. No co to za debil jebany, kurwa?
Będą strzelać, no co za pajac, ty.
Ale dlaczego oni strzela?
Dobra, wy, wy, wy wiedźcie od tyłu, a my... Tak, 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 tak. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Debil wjeżdża, kurwa, essa. Jest kot, kurwa. Jest kota. Chodź, chodź, chodź za mną, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź.
Dobra, spadamy stąd. Stary, chodź.
Ja z nami idę.
Mówię do, mówię do tego. Do ciemnego, do ciemnego, no.
Do ciemnego.